Cześć, tu Adam.
Grzegorz na kanale AutoDiscover i dzisiaj mamy, <laughs> rozładowujemy niebitego Fusiona ze Stanów.
Witamy tego Fusiona. To jest już naprawiony Fusion, ten, który mogliście widzieć w odcinkach z trzema Fusionami. A pokażę Wam jeszcze inne auta na placu, które przyjechały, między innymi Honda, Jeep, Porsche i Mercedes.
Jeszcze Focus RS, Mini Cooper S
Jeszcze Focus, <laughs> Jeep drugi, Mini i Mazda.
i Mazda, ale już się kończy składać.
I Mazda. Także
Generalnie Alfa to jedyne nieamerykańskie <laughs> auto na placu.
tak, poza tym Cinquecento, które tam stoi.
Jeszcze Cinquecento, ale Cinquecento tak naprawdę też przypłynęło ze Stanów, ale o tym będzie specjalny odcinek.
No to co, rozładowujemy auto, czy najpierw pokazujemy tamto?
Nie rozładujemy, nie? Chyba nie.
Rozładujemy, no.
No to teraz ja popatrzę, jak ty robisz.
<laughs> Gdzie masz rękawice?
Rozpinasz pasy, czy wyciągasz najazdy?
Mogę wyciągać najazdy, tylko daj mi rękawice.
Dobra, ja już mam. Ja mam już spracowane dłonie, to wiesz.
Tak? No to ty jesteś, wiesz. Gdzie tu jest jakaś, jest tu jakaś blokada na te pasy?
Jest śruba pod spodem.
Nie będą mi mówić, że robota jest jak Adama nie ma. Te? To jest sweter, który mi pożyczył Grzegorz, bo jest bardzo zimno, bo go o to poprosiłem. I ten sweter zrobiła dla niego babcia. Pozdrawiam babcię!
Dobra, już pójdzie. Tak jak teraz, prosto koło. Lekko w lewo. W lewo, no, dobra. Prosto, wyprostuj. I tak jak teraz. Już na pełnym, na pełnym, bo to, wiesz, zatrzymasz się zaraz. A nie mówiłem?
Przecież lawetą podjedziesz do przodu.
No podjadę, nie, ale...
No to przecież... O.
Żebyś najazdy złożył, nie?
No, dobra.
O!
Malina, no.
Przynajmniej się nie urobisz, nie?
Ta.
Także Fusion przyjechał do mechanika na wymianę olejów, filtrów, olejów skrzyni biegów i przy okazji też nierówno pracował, więc
No, jeszcze trochę może by go cofnął, żeby mu w zderzak nie dziobnął.
to przejrzymy. O, <laughs> złe pasy wziął.
Wiedziałem, to było do przewidzenia.
Wziął nie te pasy, co trzeba. Co?
Po weekendzie wszystkie pasy są złe.
Na pewno trzy.
Jedna tu, a druga tam.
Chodźcie, pokażę wam Cherokeego. Także zacznijmy od Cherokeego. Cherokee już jest prawie że postawiony na kole. Akurat pan Irek, właściciel, we własnym zakresie kupił felgę z kołem, więc całe koło musi przywieźć. My kupiliśmy kompletne lewe tylnie zawieszenie, czyli tak jak widać Jeep Cherokee, lewy tył,
Tył lewy. <laughs>
tył lewy. Niestety jak właśnie handlarze gdzieś tam to leży, nie, na łące czy gdzieś, to
No może wyrosła tarcza pośród pszenicy.
w każdym bądź razie za to kompletne lewe tylne zawieszenie daliśmy 4,5 stówki. Oprócz tego półoś była wyrwana z dyfra. Kupiliśmy w ASO uszczelniacz. Tam to 150 zł, 134 zł kosztowało. Brakuje jeszcze tego lewego tylniego odblasku. Lampy są dane do przerobienia i końcówka wydechu. I tak naprawdę cała naprawa tego Cherokeego.
No plus pasowałby bok przelakierować, nie?
Tak, na razie właściciel stwierdził, że gdzieś tam.
Tutaj będziemy, jeszcze będzie bok do lakierowania, tak naprawdę tyle, nie?
Ale to tak naprawdę, słuchajcie, to jest cała naprawa tego Cherokeego.
No, tak samo tutaj też jest. <laughs> A nie, to nie nasze auto. Już się zapędziłem.
Już byś naprawiał.
Tak, to jest Civic, który jest, jak widać, skąd można poznać, że jest ze Stanów, bo jest trzydrzwiowy przede wszystkim.
A, nieprawda, nie ze Stanów, bo jest z Kanady.
Ha, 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 znalazł się śmieszek. Z Kanady, tak. W każdym razie, w każdym razie takie auta, o, chłodnica jest. W każdym razie ten samochód w nadwoziu trzydrzwiowym nie występuje tutaj na polskim rynku.
I niestety, ale na tylni zderzak z ASO jest 2 miesiące czekania, będzie dopiero pod koniec maja lub na początku czerwca.
No,
Także jego na spokojnie porozbieraliśmy, pooglądaliśmy. To była szkoda typu undercarriage, on gdzieś wyleciał z drogi, więc tak naprawdę jest z elementów do malowania jest tylko i wyłącznie przedni zderzak i tylni zderzak. Jest, słuchajcie, jest z Kanady. Zobaczcie, jest na oponach z kolcami w ogóle. Także felgi są paskudne, wiadomo. Pójdą koła ten.
a właśnie potem idzie poznać, że auto jest z Kanady, a nie z Ameryki, bo często, gęsto tam są na stalówkach, nie?
Dużo jest ten, nie? Ale to na zimówkach, bo tam są takie zimy, że nawet i ktoś jeździł na oponach z kolcami. Jeżeli kiedyś przyjdzie taka zima, że nas zasypie, to właściciel wyciągnie koła z garażu.
Piękne kubełkowe fotele, taki powrót do przeszłości trochę z Hondy, czyli coś. Ładne kubły, nie? Coś zupełnie innego niż w tych teraźniejszych autach, nie? Ta Honda taka trochę oldschoolowa się wydaje, nie? Siądę, sprawdzę, czy wygodne. Ach.
No, wyświetlacze multimedialne. Zawsze mi się podobała w Hondach prasa lewarka skrzyni biegów. Ta skrzynia jest mega krótka i mega precyzyjna. To jest dużo lepiej się tą skrzynię obsługuje, aniżeli manuala na przykład z BMW. Dużo przyjemniej, jest taki króciutki skok. No daje to taki fan. No, moim zdaniem w BMW brakuje tej takiej precyzji, nie? Ale no to tak już jest, tego się nie zmieni.
Nie mogę znaleźć listy, ale z tego co pamiętam tutaj do wymiany...
No tu chłodnica z tyłu leży, jakaś wentylator, także jakieś graty jeszcze spakowali do środka.
Proszę?
Szyberdach, ciemna podsufitka i pióro Jana Długosza. <laughs> Tak, <laughs> wybitnego Kanadyjczyka, nie wiadomo skąd się wzięło.
Albo innego wybitnego Kanadyjczyka.
Jak widać, tych aut jest no mało tutaj, tak? Jak myślisz, z jakiego ptaka to jest pióro?
Nie wiem, z kanadyjskiego.
<laughs>
Dobra.
Ale to będzie kruk czy jakiś bocian?
Nie... Kukaduo albo... Także jeżeli chodzi o...
Trzeba zapytać Wojtka. Wojtek, u nas Wojtek, który się specjalizuje naprawami blacharskimi, hoduje ptaki.
Tak, papugi.
Papugi, więc jeżeli ktoś chce kupić papugę, to śmiało możecie pytać Wojtka nie tylko o naprawę, ale również i o papugi. Nie, mówię całkiem serio teraz.
Kanał o autach ze Stanów, a nie o papugach.
<laughs> Papuga z USA.
Auto papuga albo Discover papuga. Także słuchajcie, tutaj auto dostało dołem, gdzieś wyleciał pod belką, uszkodzone są chłodnice, chyba wszystkie, jeżeli dobrze pamiętam. Kołyska przednia, gdzieś tam jest pogięta, tylnia jest... Tylnia też w jakimś stopniu była wykrzywiona i w zasadzie tyle. Niestety, ale auto chwilę będzie musiało poczekać na zderzak.
Części. To jest największy mankament.
Części, no.
Jeżeli chcecie kupić tego typu samochód, to trzeba się liczyć z tym, że dostępność, jeżeli auto nie jest dostępne na rynku tutaj europejskim, to z tymi częściami może być problem.
Chodźcie, pokażemy Wam kolejne fajne, szybkie auto. To jest Mercedes CLA 45 AMG. Silnik ten sam, pytacie często o A-klasę, A45 AMG, niestety, ale poprzedniej generacji w Stanach nie było. Ty chcesz rozbierać, że już te rękawiczki naszykowane?
Tak, tobie naszykowałem, że będziesz zaraz ładował na lawetę.
Także auto dopiero co przyjechało, tak naprawdę z uszkodzeń, poduszki są niewystrzelone, auto jest troszkę poobijane z każdej strony, tak naprawdę zobaczymy, co się uda spolerować, co powyciągać, a co będziemy musieli malować. Chłodnice nie dostały, nie? Płyn chłodniczy, płyn
No to samochód gdzieś dołem dostał trochę po zawieszeniu. Trzeba będzie to sprawdzić.
po zawieszeniu nie, trzeba będzie wziąć na podnośnik.
Tak, będzie trzeba to po prostu zweryfikować, no.
Gdzieś to ten, ale lampa nie, lampa była w środku. Tam prawe lusterko, prawego lusterka nie ma ogólnie. Dużo pierdół, ale chyba nic, możemy powiedzieć, że nic poważnego, nie?
Tak, zobaczymy tak naprawdę, jak się auto umyje, wyczyści i będzie widać przy bliższych oględzinach, co z nim jest. I tutaj kolejny samochód, który dość Dość mocno, że tak powiem, pytacie i też sprowadziliśmy już kilka takich samochodów i w różnej wersji, i w wersji 2.0 i w wersji 3.0 V6. I każdy trochę inaczej uszkodzony, inaczej wyposażony. Nawet ostatnio mieliśmy okazję kupić wersję turbo. Bardzo popularne w Stanach Porsche Macan. Idzie go naprawdę już kupić w dość fajnej cenie. Tutaj panu Mariuszowi zależało, żeby ten samochód miał pneumatyczne zawieszenie i dość długo szukaliśmy takiego auta, ponieważ wymogiem było pneumatyczne zawieszenie. A uwaga, nie ma aż tak dużo Macanów w Stanach, to tak, około pół roku, tam dość cierpliwie to wszystko znosił tutaj klient, ale fajnie, był kontakt bardzo miły i udało się finalnie zakupić ten samochód.
Z pół roku, nie? Z pół roku ten.
O uszkodzeniach powie coś więcej Grzesiek, bo on tutaj...
<laughs> Tak, auto uszkodzone również w koło. Kompletujemy powoli części. Tu jest o tyle fajnie, bo jest wiadomo, Porsche należy do koncernu Audi, więc większość części tak naprawdę od Audi pasuje. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o zawieszenie, no to wiadomo, pneumatyka no od Audi A8. Aczkolwiek nawet mimo takich samych numerów, to gdzieś tam potwierdzaliśmy i w serwisie, i u handlarzy, i u osoby, które się zajmują tylko i wyłącznie Porsche, mimo że jest ten sam numer, to część dana może nie podchodzić. Więc części, które zamówiliśmy, to jest mniej więcej uchwyt amortyzatora, który kosztował jakieś 5 dyszek, dwa wahacze po 130, łącznik stabilizatora 70, wahacz dolny 130, wahacz dolny jakiś kolejny 200, końcówka drążka 8 dyszek, drążek kierowniczy lewy.
Ale ty czytasz Porsche czy jakiegoś Fusiona, bo tak tanio trochę z tymi częściami.
No Porsche. <laughs> Poczekaj, doszedłem.
Ale nie, na razie ceny nie zabiły, nie? Jak do tej pory.
No poczekaj, właśnie doszedłem do zwrotnicy.
Dobra, bo... <laughs> A właśnie, dobra, czekaj, to teraz usiądźcie.
<laughs> Zwrotnica 1500. <laughs> Zwrotnica 1550 zł.
To i tak nie ma tragedii.
Tak, i amortyzator. Amortyzator nie był, znaczy był uszkodzony, aczkolwiek była uszkodzona jego tylko górny element.
Poduszka.
No ten taki, nie, trzpień tak jakby. I w związku, tak, więc słuchajcie, albo używany amortyzator trzeba dać, nie wiem, 800 000 zł, albo jego naprawa też będzie kosztowała około 1000 zł.
Czyli mocowanie.
Mamy firmę, która się specjalizuje w pneumatycznych zawieszeniach i mają taki, żeby po prostu to przerobić. No i stwierdziliśmy, skoro Macan jest z 18 roku, więc kupimy jakieś wybite zawieszenie, więc lepiej po prostu naprawić to, co jest. Jeżeli sam amortyzator gazowy jest ok, pneumatyczny jest ok, to a no, wystrzelone prawie wszystkie poduszki.
Pneumatyczne.
Na szczęście deska jest cała, na czym też nam najbardziej zależało. Proszę? Nie wiem, czy wpuszczę do środka, czy...
<laughs> Nie mogę. <laughs> Nie, Grzesiek woli kurtkę pokazać.
<laughs> Wolę siebie pokazywać. Także
Także poduszka i pasy chyba będą dwa, tak?
poduszka, pasy, no i dwie kurtyny. Tak naprawdę te części są kosmiczne tak naprawdę, jeżeli chodzi o ten, jeżeli chodzi o zakup nieregenerowanych, bo tutaj absolutnie nie wchodzi żadna regeneracja w grę. Na razie ich szukamy, ale tam chyba Wojtek mówił, że 1500 zł za kurtynę, coś w tym stylu, nie?
No to i tak nie jest dużo, bo uwaga, kurtyna do Camaro to jest około między chyba 2-3 tysiące.
Używka?
No. Więc nie jest drogo jak na ten znaczek, jak na ten brand.
Tak, także lampy z tyłu również wyciągnięte do przeróbki.
No i co, tu również kompletujemy części i będziemy powoli go stawiać na kole. Tak naprawdę też nie chcemy go odpalać, bo wszystko jest połączone elektronicznie, więc jeżeli samochód widzi, że nie ma tego amortyzatora, to tak naprawdę chyba go nawet nie idzie odpalić.
Żeby nie nałapał błędów.
To co, może chodźcie do środka, zobaczycie, co już jest w środku, co się naprawia.
Tak, kolejne trzy samochody następne.
Czekaj. Także auto moim zdaniem, które wielu z Was zaciekawi, ponieważ...
Albo przynajmniej fanów takich hot hatchy, ponieważ to jest Focus w wersji RS z Kanady. Kolejne auto z Kanady, już patrzycie na tym placu.
Tak, ale pokażę Wam ciekawostki związane z tym, że to jest auto z Kanady, ale to za chwilę. Tak naprawdę auto, co? Chyba w najfajniejszym kolorze, jeżeli chodzi o gamę Focusa RS. Takim charakterystycznym trochę dla niego, nie?
Tak, nie było zielonego niestety tego, który był w poprzedniej generacji, ale no trudno, tak?
W poprzedniej generacji, a też...
Tutaj samochód też był dość długo wyczekiwany, ale nie mam na myśli Focusa, ponieważ tu najpierw miał być, tak, jest dość fajna historia, ponieważ szukaliśmy Porsche Caymana w wersji S, a skończyło się na Focusie.
No, fajna historia.
I tutaj jest taka anegdotka, bo, że tak powiem, klient czekał tam około, ile tam, z pół roku praktycznie, na to, żeby się pojawiła aukcja z watchlisty. Także pan Marcin zlecił, wysłał nam linka do wymarzonego swojego Caymana i czekaliśmy, aż on wskoczy jako data licytacji. Ale, no, że tak powiem, dość długo był zniecierpliwiony i wysłał tego Focusa. Mówi, ok, jeżeli się nie uda, to kupimy Focusa. I dał jakąś niższą cenę oczywiście na niego. Tak się zdarzyło, że kupiliśmy tego Focusa, a na drugi dzień pojawiła się data aukcji tego Caymana. Więc tak.
Tak, mieliśmy zagwozdkę. Nawet sami, nie? Zaproponowaliśmy, że jak uda się wygrać Porszaka, to że chętnie przejmiemy tego Focusa.
Że przejmiemy Focusa albo tak,
No, na tyle fajnej cenie był i na tyle fajne auto, że...
że powinien gdzieś tam nabywcę znaleźć, ale okazało się, że finalnie i tak ten Cayman poszedł tam powyżej zakładanego jakiegoś budżetu. No taka historia, no tak się czasem zdarza, że jak się dość długo czeka, to pojawi się coś innego, zaciekawimy się i nagle akurat na drugi dzień bach, data licytacji, więc uwaga, cierpliwość też popłaca, ponieważ, no powiem Wam w jednym z następnych odcinków, mamy przykład takiego Forda Mustanga, gdzie klient tak długo czekał na samochód, że przeszedł z piątej generacji na szóstą Mustanga i akurat udało się kupić w bardzo fajnym budżecie, więc to jest jedna z tych historii i to był ostatni Mustang z promocji za 500 zł.
Tak, słuchajcie, promocja o naszej cierpliwości, cierpliwości klientów. Promocja o Mustang 500 Plus kiedy? W listopadzie było chyba, nie?
Tak, tak. I
A kupiliśmy go ile? Z tydzień temu? 2 tygodnie temu?
ostatni Mustang kupiony w kwietniu z promocji, nie? Także
Ale ten żółty, nie? To ten żółty, czy ten żółty?
tak, chyba ten żółty.
No.
W bardzo fajnej cenie.
Jeszcze w fajnym kolorze.
Miała być piąta generacja, a skończyło się w sumie na szóstej generacji, więc no taki bonus w sumie.
Ale ceny, no ceny też tak pospadały, że tak naprawdę
Tak. No udało się akurat, nie? No.
możecie o jedną generację. No sam fakt, że ostatnio To też.
Na innym odcinku powiem Wam o M3, ale M3 w podobnym kolorze jak ten Ford.
No. Tak, M3, na które klient zdecydował się w ciągu 3 minut czy 5, że to był stały klient, tam umowy nie musieliśmy podpisywać, ale kupiliśmy ją 50% poniżej ceny rynkowej, więc pewnie jeszcze się pojawi na kanale.
No, na pewno się tym pochwalimy.
M3 F80.
Właśnie, żeby nie było, że jakieś starsze M3, a tych M3 już trochę kupiliśmy, jakby nie było, nie? I E46, E92, E92 Transformers, i <laughs> F80, i M4, więc trochę tych M-ek jest. Co więcej o Focusie możemy powiedzieć? No tutaj trzeba będzie kupić cały przód, ponieważ chłodnic brak. <clears throat> Pas przedni również będzie wymagał wymiany. Niestety
Znaczy auto uderzone było przede wszystkim w koło. To koło już jest, to zawieszenie już jest postawione. Tutaj kupiliśmy całe kompletnie prawe zawieszenie. Tutaj oczywiście musi być dedykowane do RS-a, bo są inne amortyzatory. Całe kompletne prawe zawieszenie kupiliśmy za 2100 zł. No a tak naprawdę najbardziej nam się spieszyło, bo mechanik spieszył się z robotą, a teraz kompletujemy wszystkie części blacharskie.
tak, no ale pokażemy Wam następne etapy naprawy może później. Kolejny obok samochód również w bardzo podobnym kolorze, troszkę może bardziej błękitnym, bardziej takim jaśniejszym.
Bardzo podobny kolor, nie? <laughs>
Mini.
Tak.
Uwaga, czy opłaca się kupić Mini ze Stanów? Jak widać, chyba się opłaca. Samochód dostał bardziej górą niż dołem.
Tak, tutaj też fajna historia z klientem, bo klientowi jakoś zależało na Cooperze S, ale tak wysyłał aukcję, że wie, a może się uda kupić za 2000 dolarów, za 2,5, za 2200, 2300.
No i tak wyszło, że się udało, nie?
No i akurat wpadło. Auto było uszkodzone, auto pod coś wjechało, pewnie amerykańskiego, <laughs> czyli wszystko, co w Ameryce jest wyższe od tego Mini, więc tak naprawdę zobaczcie, tabelka tu jest cała, ona nie dostała. Górą poszło uderzenie na osprzęt, no tutaj kolektor, nie?
Kolektor, nie? Pękł kolektor i...
Pęk kolektor, to jest wszystko porozbierane, dla gdzieś tam, nie? Może wyglądać strasznie, ale nawet nie wystrzeliły, słuchajcie, poduszki.
Mamy auto na kanale, możemy od spodu pokazać, nie? Ktoś chce zobaczyć. Co? Poczekaj, wchodzę. Że coś innego, nie?
Nie wiem, czy coś będzie widać, nie?
No. Nawet nie ma jakichś specjalnych śladów od widlaka, czyli od załadunku. Tutaj jedynie takie osłony, o. Osłony tutaj. Osłona plastikowa wahacza ucierpiała z jednej i z drugiej strony taka plastikowa. A tak to wszystko jest tak, jak powinno być.
Zapomnieliśmy Wam powiedzieć o dwóch atrybutach aut z Kanady. Oczywiście nie wszystkich. Jedna rzecz to tak naprawdę widzimy pierwszy raz w życiu. Zobaczcie. W autach, auta z Kanady niestety, ale starsze auta są bardzo zardzewiałe, no wiadomo, zimy ciężkie, długie i tak dalej, sypią solą. Więc właściciel tego RS-a ma tutaj zamontowany, podłączony do akumulatora małe urządzonko, które się nazywa Electromagnetic Rust Protection.
Jest patent number. Szczerze powiem, dziawszy, nie wiem, jak to działa.
Nie wiemy, czy to działa, ale możecie powiedzieć, czy działa, czy nie, bo w Polsce też były kiedyś swego czasu popularne magnetyzery.
<laughs> Ale nie, wiesz, to powinni montować każdemu właścicielowi Mazdy w salonie.
Tak, Mazda to powinna być w standardzie.
<laughs>
I jeszcze tu jedna rzecz była taka fajna, nie?
Tak, wtyczka, nie? Do tego. To jest akurat też bardzo często, nawet w Stanach też w pick-upach, na przykład w autach służb, grzałka. Gdzie jest ten kabel?
Tan, taradam.
Będzie potrzebna przejściówka.
Tak.
I tak naprawdę w zimie możecie sobie podłączyć do gniazdka.
I podgrzać.
Nie jest to <laughs> webasto.
Nie jest to Webasto.
Jest to webasto dla silnika.
Tak, no ale Webasto tak naprawdę podgrzewa wnętrze i wodę w układzie.
Tak, tak, no.
Więc na podobne działanie, tylko że ci
To jest takie dużo tańsze, nie? Dużo jakby prostsze i tańsze pewnie w montażu rozwiązanie. Ale no jeżeli jest zimno i ten samochód jakby, nie wiem, jest odpalany codziennie przy minus 20, minus 30.
zdecydowanie może to pomóc. To co, jeszcze kolejny Jeep i już tyle myślę w tym odcinku.
Tak, żeby was nie zanudzić, <laughs> albo zostawić coś na ten.
Nie ma. Auta się już skończyły tutaj.
A jeszcze jest garaż obok, nie?
A właśnie.
Ale tam stoi McLaren, także McLaren będzie w kolejnym odcinku.
Tak, McLaren. No, u babci na wsi trzymamy McLarena.
Także słuchajcie, to jest ten Jeep Compass, on jest dość... Jeep Compass z 2017 roku, którego udało nam się kupić w mega cenie, bo tak naprawdę nieco ponad 3000 dolarów. Auto było uszkodzone przede wszystkim zawieszenie i tutaj również zaczęliśmy od skompletowania wszystkich części, przede wszystkim lewe przednie koło było w zasadzie wbite w słupek A, aczkolwiek chyba nie, opona <laughs> była miękka, więc jakichś szkód nie narobiła. Na pewno wyglądało to gorzej niż w Maździe z ostatniego odcinka, ale części było może trochę więcej albo podobnie, bo zamówiliśmy tutaj zwrotnicę za 3,5 stówki, zamówiliśmy tutaj, akurat taniej wszystko było widać osobno kupić, zwrotnicę lewą za 350, prawą również za 350, wahacz lewy, prawy po 2,5 stówki, półoś tylko i wyłącznie prawą za 5 stówek oraz sanki za zaledwie 300 zł. Także części do Jeepów, jakby nie było, są tanie, mega tanie. Aczkolwiek teraz szukamy deski rozdzielczej, bo tam też również jest wybita i z drugiej strony jest mega droga. <laughs> Także nie ma logiki.
Ale deski zazwyczaj są drogie, nie? Rozdzielcze. To w większości przypadków za deskę rozdzielczą no, trzeba już trochę zapłacić. Jeżeli chcemy kupić używaną, nieregenerowaną, no to... A taką tutaj chyba właściciel chce, nie?
Tak, no dokładnie, jakoś my jesteśmy jakimś przeciwnikami raczej regeneracji desek, bo to jednak tak, możecie napisać w komentarzach, jeżeli ktoś miał kiedyś zregenerowaną, miał wypadek, zadziałała, ale to też no szpachla na desce to
Nie jesteśmy przekonani może do tego, o może tak, nie? No lepiej. Szpachla, no nie wiem jak oni to
szpachlują jakoś chyba, nie?
nie wiem, nie wypowiadam się, nie wiem jak naprawiają, ale ja osobiście wolałbym mieć deskę Nową lub używaną.
Dokładnie. Bo jeżeli deska jest używana, wyciągnięta z samochodu gdzieś tam, wiecie, skasowanego z tyłu albo taka niewystrzelona, no to przecież tak naprawdę po podpięciu, gdy podepniemy to do sterownika i się błędy wyczyszczą, to...
Poduszka ma zadziałać, deska ma tylko spełnić rolę, że ma się otworzyć, nie?
Tak, no ale mówię, jeżeli tak, no
W tej danej części, nie?
ale ten. Tutaj też ciekawostka, nie? Bo to jest Jeep, Jeep ma mariaż z Fiatem, nie?
Tak.
I tutaj jest silnik 2.4, Fiatowski.
Mhm.
Tak naprawdę też ostatnio rozmawialiśmy o tym aucie z elektronikiem, który przerabia nam Jeepy i o ile na przykład, nie wiem, do Cherokee'ego, Grand Cherokee'ego jest w stanie bez problemu wgrać nawigację, to tutaj cały system MMI nie jest z Jeepa, a z Fiata. Także w ogóle zupełnie inne oprogramowanie niż w Jeepie. Tak naprawdę. On jest made in? Nie, no jeden ma w tym chyba, nie? No. Nie, Mexico.
Mexico City?
Made in Mexico. Więc ten, ale no wiadomo, koncerny się łączą, żeby obcinać koszty. Są to jakby, to powiedzieć, nie? Rozejmy albo sojusze.
Sojusze. Sojusze, tak.
Sojusze
Albo jakieś inne pakty, <laughs> czy coś.
albo pakty. <laughs> Pakty mniej lub bardziej korzystne. Ale nie wiem, czy Jeepowi to wyszło na dobre tak naprawdę, bo jakość Jeepów przez połączenie z Fiatem.
Znaczy na pewno zyskało na designie, bo część elementów, które będą gdzieś tam projektowane, Fiat zawsze uwagę przykładał do wyglądu. Na pewno pójdzie to w... No czy chociaż, no nie wiem, no skrzynie lepsze, no skrzynie biegów pewnie Fiat, czy tam niektóre silniki jednostki miał naprawdę dobre, nie?
No, silniki tak.
Czy to wyjdzie na dobre? No jak wiecie, niestety Fiat nie słynie z jakości. To jest największy był jego problem, a przy takim Jeepie jak Wrangler na przykład to by nie było wskazane, żeby to auto nie było nisko jakościowe, no bo to samochód to jest wół roboczy, nie?
Nie było to.
Czy tam...
Tak, także są modele Jeepa takie jak, nie wiem, jak Cherokee, Grand Cherokee, Wrangler, które są typowo chyba jeepowskie, takie, nie, kanciaste i ten, a są takie, jest Jeep Renegade, jest Jeep Compass, wypuszczone takie na rynek bardziej europejski może, ale w Stanach też się sprzedają dość dobrze.
Tak. Wypuszczone takie, które już bardziej Fiat. Więc dlatego też...
Więc tak naprawdę dla każdego coś dobrego. To można chyba powiedzieć, nie? No nie wiem, ten Compass jest całkiem udany moim zdaniem, nie?
Nie no, wizualnie fajne auto jest, powiem Ci. Chyba ładniejszy jak ten, kurde, powiem Ci, jak Cherokee.
Cherokee przed liftem, no nie jest królową balu,
<laughs> O, jak jest królową balu. Takim kopciuszkiem.
ale po lifcie bardzo się zmienił i po lifcie może się podobać moim zdaniem.
Może się podobać, nie?
A co wy myślicie? Który Jeep według was jest najładniejszy?
Który Jeep właśnie, który Jeep najbardziej się podoba i dlaczego powinniśmy na niego lub nie powinniśmy robić na niego promocji?
Tak. Więc w tym odcinku to już wszystko.
Wszystko. Zapraszamy do śledzenia naszego kanału, kolejnych filmów. Jeżeli chcecie się z nami skontaktować, linki oraz numery telefonu, maile na dole w opisie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!
Cześć.